A oto torcik dla mojej kochanej wnuczki. Uwielbiam torty. Ojej, pizzę też. Jaki ogromny wybór. Lindsay, a ja mam dla ciebie arbuza. O rany, jaki ciężki. Ojej, to był dopiero sen. Wnuczko, my tu czekamy. Witamy w kulinarnym challenge'u. Ciekawe, od czego zaczniemy. Chcę chipsy. Mam nadzieję, że sobie poradzicie. Łatwizna! Ale na początek muszę się troszkę rozciągnąć. No właśnie, ja też powinnam. Oj, w moim wieku takie wygibasy są już niebezpieczne. Nie rozumiem, po co wam w ogóle ta rozgrzewka? I po co cokolwiek robić, skoro są Pringles? A tak przy okazji są pyszne. Mmm, palce lizać. Ale nudy. A ja zacznę od krojenia ziemniaków. Mam nawet do tego specjalne urządzenie. Teraz przyda mi się ser. Moje chipsy oczywiście nie będą takie zwykłe. To będą chipsy restauracyjne. Ten długi kawałek sera pokroję na równe kawałki, a następnie w każdym z nich robię takie oto małe nacięcie. Do środka można będzie dzięki temu włożyć plasterek ziemniaka. Szef chyba robi coś niezwykłego. Ja też mam pomysł na oryginalne danie. Będę robić chipsy nie z ziemniaków, a z owoców. Zacznę od pokrojenia owoców na równe kawałeczki. A następnie je powieszę, żeby się troszkę podsuszyły. Zrobię to za pomocą zwykłych spinaczy. Właśnie w ten sposób. Ups, chyba mnie troszkę poniosło i zjadłam wszystkie chipsy. No trudno, nic nie poradzę. Będę musiała szybko zrobić własne. Bierzemy ziemniaki i kroimy. Następnie będę potrzebować oleju. O, jest. Nalewam go dosyć sporo na patelnię. No i wrzucamy wszystkie ziemniaki. Ojej! Olej pryska! Pomocy! Przykrywamy pokrywką i olej już nie jest taki straszny. Myślę, że moje owocowe chipsy są już gotowe. Zarówno pyszne, jak i zdrowe. Co powiesz, szefie? To dla mnie nic szczególnego. Lepiej spójrzcie, jak będę tworzyć nowe arcydzieło. Z tych bardzo ostrych chipsów Cheetos będę robić przyprawę. Najważniejsze to nie przesadzić. Użyję ich trochę i włączam blender.
To pachnie naprawdę niesamowicie. A teraz każdy kawałek moich ogromnych chipsów trzeba obtoczyć w panierce. No i wrzucamy do frytownicy. No to ja rozumiem. Piękne, gorące i apetyczne. Oj, szefie, to mi bardziej przypomina kotlety. A to moje! Skąd ten dym? Stąd, babciu. Co? To już nie są chipsy, a czarny węgiel. Smuteczek. Nie martw się, następnym razem ci się poszczęści. Wow! Okej. No tych czarnych, spalonych chipsów nawet nie będę próbować. Wyglądają obrzydliwie. A tutaj widzę coś ciekawego. Jakie fajne kotleciki. Pierwszy raz takie widzę. Mam nadzieję, że są pyszne. Mmm, jakie dobre! Oj, ojej, dlaczego to jest takie ostre? Nie no, nie lubię ostrego jedzenia. Moją ostatnią nadzieją są te owocowe chipsy, które zrobiła babcia. Wyglądają naprawdę pysznie. Mmm, i smakują też super, podoba mi się. Babciu, gratuluję zwycięstwa. Hurra! Ojej, aż mi w plecach strzeliło. Tym razem chcę tort. Ciekawe zadanie. W jakim kształcie go zrobić? Pamiętam, że jeszcze zanim zostałem szefem kuchni, to grałem w koszykówkę i byłem w tym najlepszy, dopóki nie zdarzył się jeden niemiły incydent. Sekundy dzieliły mnie od zdobycia punktów. Ale niestety grawitacja mnie zawiodła. Upadłem, a piłka uderzyła mnie prosto w głowę. Nie wpadła do kosza. Ale teraz trzeba otrzeć łzy. Zaraz poradzę sobie z tą traumą. Koszykówka zawsze była w moim sercu. Zrobię tort w kształcie piłki do kosza. A ja zrobię słodki torcik dla dziewczynki. Każdą warstwę będę dokładnie smarować dżemem. Jeśli oczywiście go otworzę. Ktoś tu na starość zaczyna tracić siły. Niezły ubaw. Czyżby? To nic takiego. Wiem, co mi na pewno pomoże. Zwykła taśma klejąca. Brawo! Więcej nie będę się z ciebie naśmiewał, babciu. No ja myślę. A więc warstwa dżemu ląduje na pierwszym biszkopcie. Myślę, że to będzie pyszne. Na pewno posmakuje mojej wnuczce.
Chloe, dlaczego nie robisz ciasta? Już zaczynam, babciu. Zamierzam zrobić tort z Minecrafta, dlatego okrągłe biszkopty muszę przyciąć. W końcu w Minecrafcie nie ma niczego okrągłego. Ale fajny miecz! Ojej! Ostrożniej! A ja teraz rozkładam warstwę borówek. A z wierzchu posypię wszystko cukrem pudrem. A ja muszę wycisnąć na tort kolorowy krem i porządnie wyrównać. Więc biorę szpatułkę cukierniczą i zaczynam. A teraz muszę ozdobić moją piłkę czarnymi paseczkami z mastyksu i dodać tekst. Zgadza się, ten, który widnieje na piłkach do koszykówki. Ekstra! Piłka wygląda jak prawdziwa. A ja potrzebuję kwadratowych kawałków gumy w trzech kolorach. Czerwonym, białym i czarnym. To nimi pokryję podstawę tortu. Ale najpierw degustacja. Mmm, pyszne. No co? Już wiecie, co będę robić? Blok dynamitu z Minecrafta. Według mnie ekstra pomysł. No już fajnie to wygląda. Świetnie. Bardzo podobne. I ostatni szczegół. Nieduży ląd. Lindsay, gotowa wybrać zwycięzcę? Jakie piękne torty! Zacznę od tego. Bardzo oryginalny pomysł. Mmm, jest bardzo smaczny. Idziemy dalej. Ciasto od mojej babci jak zawsze zrobiła coś niesamowicie słodkiego. Owoce są pyszne, a sam tort? Rewelacyjny. Wow! Pomysł z piłką do kosza zasługuje na oklaski. Ten tort jest ładny i z zewnątrz, i w środku. A smakuje wręcz magicznie. Szefie, gratuluję wygranej. O tak, wygrałem! Kocham koszykówkę! Tym razem chcę makaron. Zróbcie go dla mnie, proszę.
Okej.
Makaron? To nic trudnego. O, ten kłębek podsunął mi świetny pomysł. Najpierw ugotuję spaghetti. Następnie wezmę czerwoną cebulę i pokroję ją na małe kawałki.
O nie, no jak zawsze łzy się leją, ale nie ma na to czasu. Wrzucamy cebulę do garnka, żeby zabarwić makaron na czerwony kolor. Udało się. Najwyższy czas powiedzieć, jak zamierzam podać to spaghetti. Bierzemy druty i nawijamy na nie makaron. To będzie bardzo smaczny kłębuszek.
Wielkie mi rzeczy! Ugotować makaron kupiony w sklepie! Profesjonaliści tak nie robią. Oni przygotowują makaron własnoręcznie. Spaghetti gotowe, czas wrzucić je do garnka. Kładziemy wszystko do wrzątku i troszkę czekamy.
Sprawdźmy, co tu jest. Nie to, nie to, a tu jest coś ciekawego. O, właśnie o to mi chodziło. Wygląda bardzo fajnie. I super, że przepis przygotowania jest w opakowaniu. Po prostu muszę robić wszystko ściśle według instrukcji. Wtedy wyjdzie mi to, czego potrzebuję. A teraz przekładam tą całą masę do woreczka i zaczynam wyciskać nasz makaron. O rany, udało mi się! Troszkę spróbuję i można przechodzić do kolejnego kroku. Zaraz na waszych oczach zrobię najmniejsze jajko na świecie. A teraz od tego kawałka oderwę mniejszy kawałeczek. Włożę go do foremki. Dodam żółtko i voilà! Tylko spójrzcie, jakie to fajne. Wyszła mi mała, ale taka apetyczna porcja. Babciu! Ej, babciu! Obudź się! Oj, dzięki za obudzenie mnie, moja droga. Akurat mam już gotowy mój kłębuszek. Kładziemy go na talerzu razem z pałeczkami i można podawać. Widzisz to arcydzieło, szefie?
Bez szału, babciu! A ja zrobię makaron z owocami morza i parmezanem. To takie wykwintne. Lindsay będzie zachwycona. Skoro o tym mowa, czas zobaczyć, co myśli o naszych smakołykach. Smacznego!
Ale ten nasz szef jest zadufany w sobie. Jedz, kochana. O rany! Wszystko wygląda pysznie. Najpierw spróbuję makaronu od szefa. Bardzo lubię krewetki.
O tak, to jest naprawdę bardzo dobre. Teraz chcę spróbować babcinego kłębuszka. To naprawdę uroczy pomysł. Podoba mi się. Tylko pachnie jakoś dziwnie. Oj, za dużo cebuli. Fuj! Został mi tylko ten mikromakaronik od Chloe. Spróbuję. Czuję się jak malutka laleczka. Ciekawe, jak to smakuje. O jacie! Jakie dobre! Chloe, gratuluję wygranej. Hurra! Tak bardzo się starałam! Brawo, moja droga! Subskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić równie zabawnych i smacznych challenge'y. Następne będą jeszcze ciekawsze.